Siemka.pl. Na początek krótkie sprostowanie dla pana Millennium Falcon. Jaki ty masz kosmiczny nick, kolego. <laughs> Otóż nie robię filmików o forumowiczach, ale dla forumowiczów. Esz, taka mała różnica. Tutaj przy okazji na dole filmu będą widoczne niki trolli, których należy unikać, a o których prawdopodobnie ewentualnie będą kolejne odcinki. Dobra, a teraz przechodzimy do konkretów. Do wyżej wymienionych trolli. Filmy te będą miały na celu pokazanie forumowiczom, jacy naprawdę jesteście i których z was należy na forum unikać i nie zaczynać z wami słownych przepychanek. Każdy odcinek będzie o jednym z was i nie będą to z dupy wzięte wiadomości, ale screeny z forum nie będą wymyślone przeze mnie, tylko będą screeny z forum, które czarno na białym albo czarno na kolorowym będą pokazywać, jacy naprawdę jesteście. Dobra, a teraz od początku. Widzicie wiadomość, zresztą miała to być ostatnia wiadomość do trolli forumowych, a miałem po prostu dać sobie spokój po tej wiadomości z tym forum na najbliższy czas, ale niestety znalazł się moderator, który ją całkowicie usunął z forum. Nie to, że ją zmoderował, tylko ją usunął i napisał mi tak. Z powodu naruszenia zasad otrzymałeś 14 dni zawieszenia na forum i 2 punkty ostrzeżenia. Bądź świadom, że dalsze naruszanie i nieprzestrzeganie zasad nie będzie tolerowane <laughs> i może skutkować poważniejszymi sankcjami. Jezus Maria, Boże kochany, zamkniecie mnie pewnie do więzienia na co najmniej 3 lata. Dla waszej informacji, wiecie, jak gram od beta testów w World of Tanks, czyli od 2010 roku, to moja obecność na tym forum można by policzyć ją pewnie na palcach dwóch dłoni. Tyle razy. I teraz przechodzimy do zasad tych forum, właśnie według których została moja wiadomość zlikwidowana całkowicie z tego wątku. I widzicie, jesteśmy na regulaminie forum. Nie czytam wam tego wszystkiego, przecież wiadomo, że każdy, kto zakłada konto na forum, to czyta <laughs> obowiązujące zasady, co nie, no bo jakby nie można, jakby nie przeczytać, prawda? Ale okej. Zainteresowały mnie w sumie chyba tutaj 2 czy 3 rzeczy tylko. Po takiej analizie tego, tak z grubsza tylko, wiadomo. I tak.
Pierwsze, co mnie tutaj uderzyło, to jest taki zapis. Prosimy pamiętać, że dostęp do tego forum jest przywilejem, a nie prawem. Słyszycie? To, że wy jesteście na tym forum zalogowani, to jest przywilej wasz. To nie jest wasze prawo. Jest to powtórzone drugi raz. Dostęp do tego forum stanowi przywilej, nie prawo, który może zostać unieważniony przez wargaming.net w każdym momencie z powodów uwzględniających, jednak nie ograniczających się do naruszenia zasad forum. O, ale wy jesteście naprawdę. Dla mnie przywilejem to by było na przykład odwiedzić papieża, który się ze mną spotka i poda mi dłoń. To by był dla mnie przywilej. Pojechać do Stanów, spotkać się z Trumpem, to by był dla mnie przywilej. Ale nie dostęp do waszego forum. No nie bądźcie śmieszni, nie? Nie róbcie sobie jaj. <laughs> Dla mnie to forum to jest tak jak ważne jak zeszłoroczny śnieg. Tak naprawdę. Nic mnie to nie obchodzi, co tu się dzieje. A żeście mi zaszli za skórę, więc troszkę o was sobie pogadam. Druga rzecz. Zastrzegamy sobie prawo oceny i reakcji do każdego incydentu indywidualnie przed podjęciem decyzji o koniecznych krokach. To zdanie będzie ważne, bo będzie jeszcze odnosiło się w dalszej części do tego filmiku. No i oczywiście później tam listy sankcji, nie? I tak dalej. Dobra. W każdym razie tyle o forum w tej chwili. I może, żeby tego filmu nie przeciągać, jesteśmy znowuż na wiadomości tej mojej, to też wam tego nie przeczytam. Zróbcie sobie pauzę i na spokojnie przeczytajcie wiadomość i znajdźcie w niej szerzenie nienawiści, wulgaryzmy i inne złamania zasad forum. A tutaj po prostu to jest, z mojej obserwacji wyszło mi właśnie to, co jest napisane w tej wiadomości, czyli taka krótka analiza ich zachowań i tyle, nie? Bo tak samo jest na przykład z alkoholikiem, nie? Jak mu się na przykład powie, że jest alkoholikiem, podobnie jak ci tutaj właśnie te trolle, nie? To też będzie się rękami i nogami zapierał, że to nieprawda, on nie jest alkoholikiem, nie? To on nie, on jest czysty. Dobra, zostawiam wam czas na przeczytanie tej wiadomości. No i teraz jak się zapoznaliście z tą wiadomością, no to może mi ktoś odpowie, których zasad? Może mnie ktoś oświeci, bo nie wiem, może pomijam coś. Nie wiem.
A może takich zasad? Tutaj wam teraz podam czarno na białym kilka przykładów właśnie wpisów tych trolli, o których są te filmy. I czy one są zgodne z zasadami. I dla ułatwienia podkreślone czerwoną krechą. Decyzję pozostawiam forumowiczom. Podkreślam, forumowiczom, nie trollom, o których jest ten film. Zobaczcie sobie teraz te screeny. I widzicie? Nie dostają bana, ani nie są moderowane ich wiadomości. A wiecie dlaczego? No to sobie popatrzcie. Tacy jak ja czy wy, którzy na forum tam wpadacie raz na pół roku, ewentualnie dostają zapisanie prawdy za to, że chcecie im wytknąć, że są wrednymi trollami, dostajecie bana. Na przykład na 14 dni, albo tam jakieś ostrzeżenia, albo czasami i permbana i tak dalej, nie? A trolle hodowlane z forum otrzymują tylko właśnie takie wiadomości, jak tutaj tam widzicie. Od adminów, nie? Ciekawa sprawa. Czyli co? Normalnie, tak jak w Polsce są równi i równiejsi. <laughs> Ale pamiętacie te dwa filmiki wcześniejsze, które były o tym tam intro i tak dalej? No to sobie zobaczcie, co trolle po obejrzeniu tych moich dwóch pierwszych filmików, co wypisują na forum. <laughs> Jak ich krew zalała, jak się zaczęli trząść i ból dupy i tak dalej, nie? Tu macie przykłady. A i zobaczcie sobie, będą mnie zgłaszać za szerzenie nienawiści. <laughs> Prawda, że oni są żałośni? Zachowują się jak dzieciaki, takie, którym zabrano ulubione zabawki w piaskownicy. Wiecie co? Moja propozycja to jest taka. Najpierw to siebie pozgłaszajcie wzajemnie za szerzenie mowy nienawiści, używanie wulgaryzmów, prywatne wycieczki, pisanie nie na temat, spamowanie, trollowanie, jeżdżenie innym po rodzinie, poniżanie innych i takie tam podobne właśnie głupoty, jakie wypisujecie na forum. Zrobicie to? Chyba nie. Okej, dobra. To był taki wstępniak właśnie do kolejnych odcinków, które się ewentualnie pokażą. Nie wiem, kiedy pierwszy bohater, na przykład Razur albo ten Spirolek, wystąpią osobiście i pochwalą się wam swoim trollingiem, bo jednak trochę czasu trzeba poświęcić na wyszukiwanie tych ich debilnych czasami wpisów i tych takich złośliwych, ociekających jadem albo takich pouczających. W jednym gdzieś, kurczę, Spirolek bodajże, albo któryś z tych właśnie napisał, że on jest na forum od tego, żeby wychować innych, skoro rodzice tego nie potrafili. On nam zastępuje rodziców, widzicie.
Dobra, troliki. Okej, to by było na tyle, a teraz odliczam. 3, 2, 1. Trolle, ból dupy i hejt, czas zacząć. Czekam na następne wpisy na forum i chętnie się z nimi zapoznam, z waszymi kolejnymi wypocinami. Aha, i z ostatniej chwili jeszcze. Zobaczcie, moderatorzy zaczęli kasować wpisy trolli swoich właśnie hodowlanych. Zobacz, tutaj edytowany jeden. Tutaj edytowany następny. Ten edytowany, wiadomo. Zobaczcie, X, Pirolek też, a tutaj był wypisany, cały elaborat był taki wypisany. Dobra. To na razie byłoby tyle. Jeszcze raz mój komunikat powtarzam. Uwaga, trolle. Odliczam. 3, 2, 1. Trolle, ból dupy i hejt, czas zacząć. Start. Chętnie się zapoznam z kolejnymi wypocinami na forum. Cześć, do następnego filmiku.